Miasta. Jeżeli chodzi o brata e, Zębatej, to dalej nie wiemy, co się z bratem stało, gdzie jest brat. On wcześniejszy odcinek dał z Mają, a mamy z maja, a mamy wrzesień. To, to także widzicie, jak jesteście robieni w bambuko.
dwadzieścia centów.
Ja bym oczywiście tego nie oglądał, nie dawał atencji, bo to naprawdę jest robienie ludzi w bambuko.
Songo i Songo Khan.
On pomaga, ale sobie nabić kasę oczywiście dawał mi dwadzieścia złotych i sprawa załatwiona. Cwaniaków takich pełno. Tak, no mamy takie, mamy takie gnidy z Sosnowca, mamy takie gnidy e, dwóch takich, co lubią gaz L P G i tak dalej, którzy, którzy tam też do takich przychodzą w Bytomiu i też zarabiali po pięć złotych niby za tysiąc osłon.
Zajebista sprawa. Tu trochę dojebałem. Co my tu mamy jeszcze?
Z tego co już wiem, to już na pewno nie zarobili w panu, bo byli no jedno, jednemu i drugiemu, także dzielą się hajcem, a u nich progresu nie widać.
<laughs> Grubo.
Jak w krzakach żyli, tak może żyją.
No dalej.
Kolejna zima nadchodzi i nic się w tej kwestii nie pozmienia. Dalej będą twierdzili, że zarabiają pięć złotych.